Dzisiaj w odcinku będziemy u dziadka króliki, króliki rozdzielać.
Patrz, Przemuś, chodź, zobacz.
Tu dziadka króliki. Będziemy je dzisiaj rozdzielać. Tutaj do mnie, mój brat daje marchewkę.
Rzuć tam.
Przywitaj się.
Nie.
A, wstydzie. Przywitaj się, dziadek.
Cześć.
No tu idziemy do drugiej klatki. Też da.
Tu jest jeden, tylko nie wiem, co to jest, czy samica, czy samiec.
To będzie trzeba sprawdzić, dziadek. Wiem, że dawno filmów nie nagrywałem.
Tu rzuć.
Rzuć marchewkę.
Rzuć i tam. O.
Od. Idziemy do następnej. Tu jest samica młoda. Biała. Wodę im trzeba będzie dać.
Marchewkę i rzuć i to. Rzuć jej dwie.
Takie?
No, mogą być.
Tu koło tego. Rzuć, rzuć, rzuć.
Tu jest kolejna czarna samica. Właśnie ten jeden młody od niej jest.
O.
Taka. Fajna.
Dobra, zdjęte.
Kurwa, jeszcze knysy są tutaj. Trzymaj to wiaderko, Dominik.
Dominik.
Daj no to marchew.
Będę musiał pik- wypikować.
Tak mam to. Co?
Przekleństwo.
Ja tu truciznę wkładam.
Nic nie będę musiał.
Dobra, jesteśmy przy kolejnej klatce.
Dawaj.
Tu dziadek sobie młodą samicę kolejną
To mało już.
No to ja wiem, ale ja doniosę to.
rzucił. Zostawił.
O, taki samiec. Nie, to samica.
Samica, człowieku.
Myślałem, że samiec.
Samiec jest tu na końcu. Zamykaj to.
Tu kurki babci chodzą.
A tej nie daliśmy marchewki. Rzuć jej.
Koty latają. Idziemy do kolejnej. Tu samica znowu. Biała.
Ona miała tego jednego. Przemuś, to nie wiem, czy ją nie zlikwiduje.
Nie wiem. Tu chyba nic nie ma, nie wiem.
Tu jest samica też.
Jest? O!
To ta, co idzie na pasztet.
Pasztecik.
No.
I kaszana.
Tu jest.
Do kaszany trzeba.
No, tu jest samczyk. Kaszanka.
Dostanie jedzenia. O, taki rudy.
Czekaj no.
Rudy. I co powiesz?
Daj, daj tu koszanie.
Co trzeba?
Marchewki daj.
Mar. Ja mu taką dużą damy.
Daj mu tą dużą marchew.
Daj mu jedną taką.
Taką pałę dostanie.
Taki rudy.
Masz.
O.
O.
A ty. A
Kokoszkę chcesz złapać?
kot chce?
Kot nie zje marchewki, ty człowieku, co ty?
Paki, na razie
Dobra, to się widzimy za...
idziemy chyba do lasu.
To się widzimy za chwilę.
To tu porozdawaj.
No to coś nagram wam z lasu.
Tutaj gdzie tu najwięcej.
To tu daj.
I później rozdzielimy króliki. I pokażemy wam też barany dziadka.
A mam takie dwie duże i takie...
No i co?
Takie
Nara, cześć.
Idzie.
Tamty.
Gołąbki moje i dziadka. Pawiki, kingi i garłacze. Piękne. Tam kaczki i kury babci.
No.
Tam psy, zaraz z nimi będziemy szli.
Gdzie ty do
Baranów. Pokażę wam dziadka barany. O. Tam są młode. Tam jest samczyk. Tu dwie samice i tu. I tam z młodym. No. I się widzimy zaraz w lesie.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpier.